Cześć, ja jestem Andrzejewski, a dzisiaj kolejny materiał z technicznej perspektywy. Dzisiaj będę omawiać słuchawki Tin T dwa firmy linsoul. Nic mi to nie mówi ogólnie ta firma, natomiast jeżeli chodzi o takie rzeczy podstawowe, to co mamy w zestawie? Ogólnie takie pudełko, troszeczkę emitujące skórę, w nim słuchawki i w zestawie również różne pianeczki. Pianki w różnych kolorach, w różnych kształtach, wielkościach i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się nad tym rozwodzić, bo każdy sobie przystosowuje to jak, jak chce. Przechodząc do takich rzeczy bardziej technicznych, oczywiście jack trzy i pół milimetra, gniazdo M M C X. Można oczywiście kabel sobie wymienić, bo jest taka możliwość. Natomiast jeżeli chodzi o wygląd, to słuchawki wyglądają w miarę spójnie, natomiast nie jest to coś jakiegoś na wzór wykwitnego, tak? Nie jest to coś takiego nadzwyczajnego. Jest to prosta bryła, prosta jak budowa cepa, konstrukcja. Zbytnio jakby nie zwracam też uwagi na, na sam wygląd słuchawek. Ważne, żeby grały w taki sposób, jaki chcę i, i, i po prostu tyle, tak? Jeżeli ktoś zwraca uwagę na wygląd, to, to, to wydaje mi się, że są słuchawki oczywiście douszne czy też dokanałowe, które będą wyglądać i lepiej, i inaczej, i oczywiście w, w innym stylu, no ale to są pierdółki. Także przejdźmy może do samej specyfikacji. Ogólnie pasmo przenoszenia to dwanaście do czterdziestu tysięcy herców. Jeżeli chodzi o impedancję, to mamy szesnastkę, szesnaście ohmów, czyli no, słuchawki mało wymagające tak od źródła, a właściwie w zasadzie w jakby w niewielkim stopniu, tak, praktycznie znikomym. Co to oznacza dla nas? To oznacza, że słuchawki można spokojnie połączyć z telefonem, z komputerem, czy to poprzez zwykłą integrę, czy kartę dźwiękową, czy to mowa tutaj już o integrze, czy właśnie wzmacniaczu. Ja akurat używałem ich ze swoim sprzętem. Głównie tutaj się opierałem przy zwłaszcza wrażeniach na zbalansowanym gnieździe cztery przecinek cztery milimetra i w zasadzie na nim słuchałem też ze względu na to, że nie wiedząc dlaczego najmniejszy odczuwałem podczas odsłuchu szum, mniej słyszalny na gnieździe zbalansowanym niż na zwykłym trzy i pół milimetra. Także nie wiem, jak u Was to wyglądało, czy, czy też ten szum był po prostu znikomy, czy, czy był większy, czy był mniejszy, ale trzeba to przyznać i trzeba to odnotować, że jakby słuchawki bez względu na to, na jakim źródle, na, na jakim źródle grają, to i tak w mniejszym czy większym stopniu ten szum jest słyszalny, tak? I nie da się tego w żaden sposób zanegować, bo każde słuchawki, czy to dokanałowe, czy douszne, właśnie mają taką tendencję. Mniejsza tendencja oczywiście w mniejszym stopniu, ale nadal gdzieś tam jest jakiś minimalny szum na telefonie, tak? Także tyle, jeżeli chodzi o takie rzeczy, rzeczy też związane jakby z komfortem. Poza tym izolacja tych słuchawek jest dosyć słaba. Ogólnie nawet jeżeli się założy te słuchawki, powiedzmy, nie wiem, z nie wiadomo jakimi super wypasionymi wkładkami, tak, czy to mówimy o piankach jakiejś profesjonalnej firmy, czy, czy coś w tym rodzaju, to, to i tak jakby te dźwięki będą słyszalne z zewnątrz i trzeba po prostu się na to przygotować. Oczywiście, jeżeli się włoży jakieś tam pianki większe, tak, no to można po prostu odczuć większą separację, tak, od, od otoczenia. Też warto tutaj się przyjrzeć jakby opiniom innych, jak inni odczuwali po prostu tą izolację od otoczenia, czy ona była większa, czy mniejsza. No u mnie to wyszło po prostu słabo. Wy możecie, możecie mieć inne uszy, ale ja mam takie. Także tyle.
i tłumienie po prostu jest w tych słuchawkach słabe. Co do w ogóle samego dźwięku, no to zaczynając od sopranu, tak, czyli od góry, czyli od pasma wysokich częstotliwości, no to słuchawki rzeczywiście grają w porządku. Tutaj nie słychać co prawda żadnych jakichś sybilantów, czy, czy jakichś tam dziwnych, dziwnych zawirowań. Ogólnie nie słyszę żadnych jakby też artefaktów przy okazji słuchania, czy to mowa o popie, czy rocku, czy o jazzie i tak dalej. Nie słuchałem na tych słuchawkach jedynie metalu, dubstepu, czy nie wiem, disco polo, bo po prostu te gatunki mnie w ogóle nie interesują i jakby z tych gatunków wrażeń nie mam. A no, druga sprawa to bas. Ja nie mówię, że jest w porządku jak na jakby ten budżet i nie mówię, że, że jest za mały. Jedni mówią, że jakby tego basu w ogóle nie ma w tych słuchawkach, że to jest do, do dupy gra, do, do dupy robota, bo słuchawki po prostu dźwięk jakby preferowany z tych słuchawek jest, jest bardzo liniowy i jedni mogą się zgodzić z tym, drudzy owszem, jedni akurat nie do końca. No moje zdanie jest takie, że, że ogólnie ten bas da się wyczuć, tak? Tylko to będzie po prostu zależało też od samego utworu, tak? Od samego też wydania jakby danej płyty. W dzisiejszych czasach muzyka jest bardzo skomercjonalizowana i jest spopularyzowana, dlatego tego wszystkiego jakby powstaje bardzo, bardzo dużo, w dużych nakładach to idzie. Stąd muzyka może nie zawsze dobrze brzmieć i, i, i nie zawsze tak, jak my tego byśmy oczekiwali. Dlatego, dlatego też zwróćcie uwagę na, na, na sam materiał, tak, który preferujecie i który odtwarzacie, tak, więc też, też bym ten punkt brał pod uwagę. Jakość nagrania, czy to wideo, czy audio. No przechodząc dalej, scena ogólnie w, w miarę, w miarę w porządku, naprawdę jest szeroka.
No może nie tak szeroka jak w typowych słuchawkach oczywiście, czy to mowa tym bardziej o otwartych, a to są z tego co wiem chyba zamknięte, zamknięte konstrukcje, więc, więc tutaj jakby te dźwięki są właśnie bardziej takie za, pozamykane kanaliki. No i tutaj scena jest bardzo dobra jak na zamknięte konstrukcje, także, także jest naprawdę w porządku. No i w zasadzie tyle, tak? Jakby do dźwięku nie mam się co do, co do dopatrzeć, jakby. Nie, nie mogę po prostu jakby nie mogę się zgodzić z tymi ludźmi, iż one grają po prostu jakby nijak, tak? Czy, czy, czy też w ogóle, w ogóle nie grają, bo, bo grają jakoś, grają całkiem zacnie, ale tak jak, tak jak też wspomniałem, zależy od gatunku, zależy od danej grupy ludzi, którzy będą sporo oczekiwać, tak, od tych słuchawek, bo no, znam po prostu wielu ludzi, którzy mają jednak większe wymagania co do słuchawek, no ale trzeba tutaj też spojrzeć na budżet, jaki mamy, tak, do dyspozycji i co w tym budżecie byśmy mogli wyprodukować, tak. Także, także tutaj jest, jest ograniczony budżet i, i, i to też trzeba wiedzieć. Wiedzieć trzeba też, że słuchawki jakby wykorzystuję do, do muzyki. Ponad już cztery miesiące z nich korzystam. Szukałem czegoś po prostu w zamian za Blona D L zero trzy, który został przekazany z kore-, z kolei jakby siostrze. I siostra teraz akurat korzysta jakby z tych słuchawek. Jakby te słuchawki też można wykorzystać fajnie bezprzewodowo. Podobnie jest z tym Tinem. Ogólnie, jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, no to dajcie znać. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, jeżeli macie jakieś spostrzeżenia, tak, komentarze odmienne ode mnie, to, to śmiało po prostu zadawajcie je w komentarzu. Jeżeli macie jakieś inne zdania, to również. Ja tam się nie boję krytyki. Jeżeli, jeżeli po prostu macie odmienne zdania, tak, albo poszukujecie recenzji idealnej, no to tutaj nie trafiliście akurat do, do takiego youtubera, który by był idealny, bo jeszcze się nie urodził taki, który by wszystkim dogodził, tak. Więc jakby też myślę realnie i wiem, że, że Większość osób także tak, tak myśli i a jeżeli są po prostu jakieś odrębne zdania, to można po prostu je także przekazać. Fajnie akurat się rozwinęła poprzednio dyskusja w poprzednich materiałach. Natomiast nie pytajcie mnie po prostu o jakieś inne propozycje co do takiego budżetu, co do takiego, bo ja nie jestem alfą i omegą, nie jestem, że tak powiem, specjalistą. Specjaliści są na przykład chociażby, nie wiem, taką jedną stronkę mogę wam dać w opisie, czy tam parę stronek i, i, i sami zobaczycie, że oni jednak lepiej, profesjonalniej się przykładają do tych recenzji. To jest akurat moja, moja opinia tylko i absolutnie nie chciałbym, żeby ktoś się tym kierował albo wyznaczał ją jako główny wskaźnik, tak? Więc to tyle i myślę, że myślę, że to, to byłoby to byłoby na tyle, tak? Ja je zakupiłem na własny użytek, tylko tyle, tyle mogę powiedzieć i, i miały mi właśnie zastąpić te, te, te blony. Tyle w temacie. No, no. A jak, jak się komuś nie podoba, to, to może po prostu podejść na stronę tych profesjonalistów, których podałem właśnie w opisie, czy też w ogóle może sobie wyszukać jakąś bardziej profesjonalną recenzję. Także tyle. Do zobaczenia, do następnych materiałów. Trzymajcie się.